Co można zrobić samemu, aby wesprzeć proces powrotu do zdrowia po zapaleniu mózgu? Jest istotne, by wszyscy, pacjent, rodzina i opiekunowie, wiedzieli o zapaleniu mózgu i jego możliwych skutkach oraz rozumieli konsekwencje, jakie może mieć. Powrót do zdrowia można ułatwić za pomocą uporządkowanego rozkładu zajęć, gdzie po krótkich okresach aktywności, tak umysłowej jak i fizycznej, następuje odpoczynek. Początkowo okresy odpoczynku powinny być długie, a aktywności krótkie. W miarę powrotu do zdrowia czas aktywności może się wydłużać, a odpoczynku skracać. Prowadzenie dziennika może pomóc pacjentowi kontrolować okresy aktywności i odpoczynku, symptomy i odczucia. Może również pomóc pacjentowi zrozumieć jego drogę przez stan chorobowy i, w razie potrzeby, objaśnić ją personelowi medycznemu. Dobre odżywianie, ćwiczenia fizyczne, ustalenie rutynowego porządku zajęć, pozytywne myślenie, wsparcie rówieśników i praktykowanie medytacji uważności to tylko kilka przykładów rzeczy mogących wesprzeć proces zdrowienia. Nasze stowarzyszenie jest po to, by pomagać, dostarczać informacji o strategiach samopomocy i sposobach kontaktowania się z tymi, którzy rozumieją.